Dzień dobry, nazywam się Anna Chlebowicz i zajmuję się zawodowo tkaniną artystyczną. Jestem po Wydziale Malarstwa, również maluję, ale tutaj w Sokółce mam przyjemność zaprezentować głównie tkaninę artystyczną. Są to wieloformatowe gobeliny, które są tkane z materiałów recyklingowych i głównie tutaj tym materiałem recyklingowym jest jeans zbierany, niekupowany. Wykorzystuję właściwie z darów od znajomych, znajomych znajomych, więc to też ma taką swoją cząstkę historyczną i też taki ma namiastkę moim zdaniem duchową. Na wejściu wiszą też dwie starsze moje trochę prace i tam wykorzystałam między innymi, połączyłam w zasadzie dwa materiały. Jeden taki szlachetny materiał, którym jest len, a drugim materiałem są torebki foliowe i też to był taki początek mojej przygody z recyklingiem. Głównie inspiracjami moimi właściwie są tutejsze rejony, bo stąd też pochodzę. Wychowałam się w Krynkach, ale też między innymi taki krąg, który też zatacza natura, więc te okręgi są u mnie dosyć takie powszechne, które właśnie symbolizują między innymi taką cykliczność w życiu. Generalnie taką symbolizują też karmę, że dobro powraca do nas. Także to chyba tyle. Jeżeli ktoś by chciał oczywiście zobaczyć więcej moich prac, na pewno może mnie znaleźć na portalach społecznościowych, takich jak Facebook czy Instagram. Także zapraszam.
Czy kreacje, które widzimy na wystawie, można nosić?
Tak, jak najbardziej płaszcze, które są tutaj pokazane, spokojnie można założyć i nosić. Na pewno spełniają funkcje też takie podstawowe, że ogrzewają. Po prostu są bardziej, wydaje mi się, ekstrawaganckie i jak najbardziej nadają się do wyjścia również na ulicę, nie tylko na czerwone dywany.
Jak wygląda Pani proces twórczy?
Proces twórczy jest dosyć taki, bym powiedziała, złożony, bo zaczyna się już w momencie pomysłu na tkaninę, pomysłu na kompozycję. Najpierw sobie szkicuję tą formę, myślę o tym, o technice, w jaki sposób zestawić te materiały. Szukam materiałów przede wszystkim, bo nie zawsze mam te materiały, więc czasami też proces ten poszukiwania wchodzi też w proces twórczy. A dopiero później jest taka przyjemność, że siadam i mogę już rozpocząć tkanie, ale już w tym momencie jakby sam pomysł jest zamknięty, bo tutaj nie ma powrotów, tutaj nie zamaluję powierzchni tak jak w malarstwie i nie namaluję czegoś innego, nie zmażę tego, tylko musi być to od początku do końca mocno przemyślane, szczególnie w tkaninie.
I no, w sensie prucie nie jest tutaj pożądane, bo to znacząco wydłuża czas pracy. Jeżeli chodzi o taki czas pracy też, bo to teraz pewnie kolejne takie pytanie się nasuwa, no to też jest różnie. Zależy od tego, jak skomplikowany jest ten projekt, ile kolorów używam, ile odcieni w zasadzie używam tych kolorów. Także i też od wielkości pracy tkanej, bo czasami tkam trochę więcej płaszczyzny i zostawiam tych sznurków, bo takim moim chyba też w tym momencie taką wizytówką jest to, że ja część osnowy zostawiam, która jest niezatkana i są ażurowe te prace.